W Białymstoku sprawdzę dzisiaj jedzenie w dostawie. Zamówię oczywiście pizzę, ramen, pierogi i wiele więcej. Ja mam na imię Maciej i zapraszam do oglądania. Jak może widzicie, jestem w Białymstoku, a dzisiejszy odcinek powstał we współpracy z marką Wolt. Jest to aplikacja do zamawiania jedzenia online, którą na pewno kojarzycie, jeśli oglądacie ten kanał na bieżąco. Na początku tego roku nagrałem dla Was pierwszy film z Białegostoku. Odwiedziłem w nim kilka restauracji znajdujących się w tym mieście, a dzisiaj sprawdzę, co ciekawego można zamówić w dostawie. Aplikacja Wolt obecna jest w Białymstoku od kilku miesięcy. Powoli poszerza ona swoją ofertę i będzie ją poszerzać na pewno jeszcze w najbliższych miesiącach, a poza Białymstokiem skorzystacie z niej w Poznaniu, Katowicach, Krakowie, Wrocławiu, Gdańsku, Gdyni, Łodzi, Rzeszowie, Szczecinie, Bydgoszczy, Warszawie i Lublinie. Jeśli mieszkacie w którymś z tych miast, to możecie sobie ją pobrać na telefon i sprawdzić, jaką dokładnie ofertę ma w waszym mieście. A jak już ją pobierzecie, to mam dla was specjalny kod Maciej Wolt. Wyświetla on się wam teraz na ekranie. On daje cztery razy piętnaście złotych, czyli piętnaście złotych zniżki przy czterech pierwszych zamówieniach w dostawie, łącznie sześćdziesiąt złotych. Ten kod ważny jest do końca lipca, działa nie tylko w Białymstoku, ale też we wszystkich innych polskich miastach, w których Wolt działa. I jest to kod tylko i wyłącznie dla nowych użytkowników, ale dla starych, wiernych użytkowników też coś mam. Kod Maciej Bialystok, bez E pisany, też wam się wyświetla na ekranie. On daje dziesięć złotych zniżki na zamówienie w dostawie, ale tylko i wyłącznie w Białymstoku. Ten kod jest ważny do końca czerwca. Pełne szczegóły dotyczące obu kodów podaję w opisie, a także w przypiętym komentarzu. A teraz chodźmy coś zjeść. Czas na pierwsze zamówienie i pewnie stali widzowie rozpoznają tę miskę. Jeśli jest taka miska, to znaczy, że będzie ramen i rzeczywiście jest tutaj zamówienie z Ramen Base, czyli ramenowni, którą polecaliście nam, kiedy na początku tego roku odwiedzaliśmy Białystok. Nie udało się odwiedzić na miejscu, także stwierdziłem, że teraz koniecznie musimy zamówić, tym bardziej, że jak wiecie, ramen uwielbiam, ale jest tutaj nie tylko ramen, ale też frytki i to danie z frytkami w zasadzie, z boczkiem, z rukolą i z ogromną ilością innych dodatków. Rozpakuję i zabieram się za próbowanie. Dodatki do ramenu wraz z makaronem przychodzą tutaj w takim opakowaniu i generalnie można by to zalać. Podejrzewam, żeby spełniło swoją rolę, ale ja lubię jeść w tej misce, także sobie wszystko poprzekładam. Ale jak chcecie przekładać ramen w dostawie, to warto najpierw przełożyć makaron, a dopiero później resztę dodatków. Także jak widzicie, <laughs> ja tutaj przekładam po kolei dodatki najpierw na wieczko, można na jakiś inny talerzyk, po to, żeby najpierw właśnie przełożyć makaron, żeby to też ładnie wyglądało. W miarę się udało to przełożyć estetycznie, o to chodzi. Jest to tantanmen. Tantanmen, czyli jeden z tych rodzajów ramenu, który jest mi najbliższy, najczęściej go zamawiam i akurat zawsze staram się w nowo poznanej ramenowni zamówić właśnie tantanmena, bo taki ramen najbardziej lubię, czyli nawet jeśli coś tutaj nie zagra w wykonaniu, no to znane mi smaki to powinny wynagrodzić. Zaczynam od makaronu.
Kluchy są naprawdę smaczne, są sprężyste. Już tutaj czułem mocno sezamowy smak bulionu. Zresztą widać tutaj drobinki sezamu pływające. Mamy tutaj oczywiście mieloną wieprzowinę, do tego dymka, pak choi, marynowane jajo, także orzechy nerkowca. Fajny dodatek. Tutaj taki liść nori oklapnięty. Troszkę też wyczułam imbiru w tej wieprzowinie. Ona jest dość sucha. Czasem w tantanmenach zdarza się taka fajna, soczysta, mielona wieprzowina. Nie jest łatwo przygotować taką wieprzowinę, ale jak już się uda, to efekt jest naprawdę niesamowity. Tantanmen poza takim mocno sezamowym smakiem jest też dość pikantny. I tutaj faktycznie czuć tę ostrość, aczkolwiek nie jest to najpikantniejszy ramen na pewno, jaki jadłem w życiu. <laughs> Tak teraz zacząłem się... Aczkolwiek, jak widać, troszkę ostry jest. Udany ramen. Nie jest to może poziom najlepszych warszawskich ramenowni. Mówię tutaj o najlepszych warszawskich ramenowniach w dowozie również, ale naprawdę daje radę i myślę, że ramen base nie ma się czego wstydzić. Może się jeszcze tylko oczywiście doskonalić. Jeszcze sprawdzę to jajeczko i już przechodzę do frytek. Jajo naprawdę klasa. Dobry ramen, dobry ramen. Pod kątem wizualnym w sumie nie wiadomo, czym jest to danie, a są to frytki z karmelizowanym boczkiem. Do tego jest ser owczy, jest tutaj sos tahini mayo, rukola, sezam, kiszone ogórki oraz kiszone shiitake i papryka. Spróbuję to wszystko odnaleźć, oczywiście rukolę widzicie. Przede wszystkim chcę znaleźć boczuś. To jest chyba boczuś w sosie. Tak, tak, to jest mięso. To jest mięso, ładnie pachnie. Mm. Pyszne, słuchajcie. Nie no, ten boczuś jest niesamowity, on jest faktycznie taki karmelizowany, słodziutki, a przy tym tłusty, a tłuszcz, wiadomo, jest nośnikiem smaku. Do tego słony. No, rewelacyjne połączenie. Znajdźmy jakąś frytkę. O, jest tutaj cała frytka. Oczywiście ta frytka nie jest taka chrupiąca, jak zamawiacie po prostu gdzieś frytki. Raz, że to trochę jechało, że trochę czekało, aż się tym zajmiemy. A dwa, że pod naporem tej ilości składników po prostu nie ma szans, żeby takie frytki były chrupiące. W środku są mięciuśne, bardzo smaczne i świetnie się komponują z tym dość słonym i dość głębokim sosem na bazie tahini i majonezu. Odnalazłem kiszone grzyby. Tutaj są ogórki, niewymienione chyba przeze mnie. I one też są przynajmniej jakoś marynowane, ale siłą tego dania spośród tych wszystkich składników jest przede wszystkim ten pyszny boczuś oraz ten sos, który to wszystko spaja. Reszta jest takim dodatkiem. Fajnie, że są te kiszone warzywa, kiszone grzyby, no bo gdzieś tutaj pojawia się jeszcze ten kwaśny smak, którego w przypadku boczku nie ma. Frytki są po to, żeby bardziej się tym daniem przede wszystkim najeść, no bo też nie oszukujmy się, tego boczku nie ma tutaj nie wiadomo ile. I tak jak sobie jem to danie drugie, które na pewno bardziej mnie zaskoczyło niż ramen, to stwierdzam, że cieszę się, że to zamówiłem. Menu nie jest może jakoś bardzo długie, ale są w miarę różnorodne pozycje, również bezmięsne, tak żeby każdy znalazł coś dla siebie. Ten boczuś, pycha. Co ciekawe, ramen był tańszy od tych frytek, kosztował trzydzieści cztery złote, ale można też wziąć większą wersję ramenu. Tutaj było siedemdziesiąt gramów makaronu oraz trzysta pięćdziesiąt mililitrów bulionu, a można zamówić za dwanaście złotych więcej wersję półlitrową i makaron o dwukrotnie większej gramaturze, a te frytki z boczkiem kosztowały trzydzieści pięć złotych.
Zamówienie numer dwa to zamówienie z Pizza Majstry, czyli miejsca z pizzą w stylu neapolitańskim. Również nam je polecaliście, kiedy przejeżdżaliśmy ostatnio do Białegostoku. Byliśmy akurat w dwóch innych pizzeriach, pięćset stopni i trzysta pięćdziesiąt stopni. Jedna, ta z wyższą liczbą, to była właśnie pizza w stylu neapolitańskim, a druga w stylu rzymskim. Jest tutaj pizza, pachnie ładnie, jest dziwna rzeczywiście, zaraz wam o niej opowiem. Taka trochę szalona kompozycja, ale widziałem, że jest często zamawiana, więc stwierdziłem, biorę ją, tym bardziej, że są tutaj składniki, które lubię. Ale zamówiłem też drugą rzecz, czyli kanapkę panozzo i ona jest z pastrami. Znów wspominki z ostatniego pobytu, bo to jest pastrami ze Sztuki Mięsa, czyli z tej restauracji, gdzie jedliśmy tego pysznego burgera, którego nazwałem najlepszym burgerem, przynajmniej jeśli chodzi o mięso w całej Polsce. Zobaczymy, jak będzie smakowało pastrami w takim panozzo. Zaczynam od pizzy. Pizza nazywa się nduja i właśnie tą ndują oraz czerwoną cebulą przede wszystkim pachnie ta pizza. Ona nie ma sosu pomidorowego, jest sos śmietanowy. To sprawiło, że chwilkę się zastanawiałem nad wyborem właśnie tej pizzy, ale jednak stwierdziłem, że reszta składników mi odpowiada, bo jeszcze tutaj jest pietruszka, orzeszki ziemne, miód, no i ta nduja. Nduja pikantna, kalabryjska kiełbasa, bardzo przeze mnie lubiana. Jak widzicie, ta pizza jest troszkę wyrośnięta, w sensie ma wyrośnięte brzegi, bo to jest faktycznie pizza w stylu neapolitańskim. Jest smaczna, ale jest, jest dziwna. No jest inna. Takie kompozycje jeszcze nie jadłem. Zazwyczaj nduja na pizzy w stylu neapolitańskim to jest właśnie z mozzarellą, czasem z jakimś mascarpone albo innym serem takim bardzo kremowym, może stracciatellą. A tutaj obok niej jest pietruszka i orzeszki ziemne. Coś dziwnego. Jest też ten miód, aczkolwiek w tych pierwszych kęsach nie był aż tak wyczuwalny. O, teraz lekka słodycz. Pasuje to, pasuje. Ciasto jest bardzo dobre, wydaje się takie lekkie, jeszcze nie próbowałem brzegu, a od rantu wiele zależy. Składniki na pizzę super, naprawdę to się fajnie komponuje. Tych orzeszków ziemnych jest od groma. Myślałem, że to będą jakieś takie pojedyncze orzeszki gdzieś. I fajne to jest, fajne to jest. Nie dziwię się, że to jest jeden z popularniejszych placków z tej restauracji w dowozie. Poza tym popularne były raczej takie klasyczne, czyli jakaś pizza z salami pikante, jakaś margherita, jakaś pizza z szynką, wiecie, takie klasyki. A z takich niestandardowych rzeczy była właśnie ta pizza. No jak te brzegi. Dobre, dobre. Pizza naprawdę zacna. Trochę szalona faktycznie, ale to ciasto jest na tyle dobre, że śmiało możecie zamawiać z tej pizzerii, z Pizza Majstrów. Tak by trzeba było chyba odmienić. Też te klasyczne pozycje znane nam wszystkim, składniki też dobrej jakości, a ja już na to pastrami się szykuję. Panotto z pastrami, z rukolą. Ta rukola niestety w dowozie nie wygląda dobrze. Na miejscu jak się zamawia taką kanapkę, no to ta rukola się do nas uśmiecha. Tutaj mamy sos śmietanowo-truflowy. Mamy to pastrami I jakiegoś ogóreczka jeszcze widzę. Całkiem fajnie to wygląda, mało neapolitańsko może. Generalnie też pastrami można zamówić na pizzy. Widziałem też jedną taką pozycję. Przede wszystkim poczułem ten sos śmietanowo-truflowy, taki charakterystyczny aromat trufli. No i ogóreczki, bardzo smaczne. Jest tutaj także musztarda obok tego pastrami, to taka ostra i rzeczywiście widać tutaj gorczycę. Dodaje troszkę tej pikantności. Pastrami jest ok, ale szczerze mówiąc, pastrami najlepiej smakuje, kiedy jest go dużo. Tak jak w Nowym Jorku macie właśnie kanapki z pastrami, czy w Katz, czy w Sarges, czy w wielu innych miejscach, no to tam nie bez przyczyny daje się tyle mięsa. Wiem, że to wygląda karykaturalnie, ale po prostu gdy tego pastrami jest dużo, to dopiero czuć dobrze jego smak, a tutaj te plasterki są bardzo cienkie. Generalnie to panozzo jest bardzo smaczne. To jest to samo ciasto pyszne, które było w pizzy. Super są tutaj te składniki. Każdy z osobna jest dobrej jakości. Jedyna uwaga moja to, że to pastrami ginie pod smakiem sosu śmietanowo-truflowego, pod smakiem ogórków i pod smakiem musztardy, też dość wyraźnej, także trochę szkoda, bo to też jest dobry produkt. Może na pizzy to pastrami bardziej się uwydatnia i bardziej możemy je poczuć. Tutaj to jest po prostu kawałek mięsa, który jak weźmiemy osobno, to faktycznie dobrze smakuje, ale kiedy jest to w kanapce, no to tak troszkę ginie pod naporem innych składników. Widziałem, że w ofercie jest jeszcze chyba panozzo wegetariańskie, także też możecie się tym zainteresować. Cena, cenę trzeba podać. Pizza kosztowała czterdzieści jeden złotych. Tutaj myślę, że ta liczba składników zrobiła swoje, a panozzo trzydzieści jeden złotych. Trzecie zamówienie to nie jest posiłek, to jest zamówienie ze sklepu, bo na Wolcie też można sobie z różnych sklepów zamawiać różnego rodzaju produkty. I to jest ze sklepu Delikatna Bio. Dawniej nazywało się to Zakwasownią. To jest w ogóle chyba firma stąd, z Białegostoku. I ona słynie przede wszystkim, tak jak sama nazwa wskazywała, starsza, z zakwasów, z kiszonek i tak dalej. Rozszerzyli troszkę ofertę w ostatnim czasie, chyba dlatego zmienili nazwę. Ja zamówiłem trzy rzeczy. Tak na spróbowanie. Szot z kurkumy i imbiru.
Ale to taki duży shot chyba.
To jest pół litra do rozlania oczywiście. Zaraz spróbujemy. Druga rzecz, też półlitrowa kombucha z zielonej herbaty. No i ostatnia rzecz to kimchi. Kimchi ostre. Kimchi, kimchi. Nie kimchi, tylko kimchi.
김치.
No to co, próbujemy. Najpierw shot. Jak shot to malutkie kieliszki. Ale żółte od tej kurkumy. Też czuję, że to jest mocno imbirowe. Zdrówko. Smaczne, nie jest aż tak mocno imbirowe, jak myślałem, że będzie, ale jest faktycznie takie rozgrzewające, mimo że to jest napój na zimno. To ma pewnie jakieś zdrowotne właściwości. Jeśli są jakieś zdrowotne właściwości, to niech wypowiada się na ten temat ktoś, kto się na tym zna, jakiś dietetyk, lekarz, a nie Maciej je. Kombucha. Kombuchę bardzo lubię. Uwaga, napój może zawierać do jeden przecinek dwa procent alkoholu. Pamiętajcie o tym, pijąc kombuchę, że to może mieć alkohol. Pachnie fermentacją, pachnie takim grzybem fermentowanym.
Pachnie mocniej niż shot. Dobra, ja lubię kombuchę. To jest specyficzny smak. Faktycznie jak coś takiego zepsutego, sfermentowanego. Czasem jak jakiś sok wam się zepsuje w lodówce, ale taki sok prawdziwy, przez babcię robiony, no to ma taki posmaczek podobny. Soku zepsutego raczej nie pijcie, a kombuchę pić jak najbardziej możecie, choć też nie za dużo.
Pamiętasz, jak robiłeś sam kombuchę?
Pamiętam, jest nawet film?
Mhm, było, było.
Nie wyszło mi w każdym razie. Ta kombucha jest jednak bardzo smaczna i bardzo Wam ją polecam. Czas na kimchi. Kimchi ostre. Kimchi w tym sklepie jest bardzo dużo. Różne różnice, tak samo jest dużo różnych wersji kombuczy. Słychać, że to kimchi pracowało. Nawet się coś rusza. Oj, też mocna fermentacja, też mocna fermentacja. Muszę średnią minę robić chyba, bo jest ostre. Faktycznie jest ostre, a przy tym jest mocno sfermentowane to kimchi. Czasem w restauracjach koreańskich czy azjatyckich dostajecie kimchi i ono jest takie delikatnie kiszone, delikatnie kwaśne, a tutaj naprawdę mocno czuć tę fermentację i jest bardzo smaczne, jest mocno, <laughs> mocno sfermentowane, także też trzeba lubić takie rzeczy, ale generalnie wydaje mi się, że to jest chyba też taki sklep, w którym takie mocno sfermentowane rzeczy są. Kimchi kosztowało dwadzieścia złotych, za tyle samo była kombucha półlitrowa. Ten shot z kolei kosztował trzydzieści złotych. Takie ceny w Delikatna Bio, a my zaraz jeszcze czegoś spróbujemy. Przede mną cztery pudełka i w każdym z tych pudełek są pierogi. Pierogi zamówione z Sodi Pierogarnia. Sodi, Sudi, nie wiem do końca jak wymawiać tę nazwę, S O O D I. Miejsce polecane przez Was również właśnie wtedy, kiedy byliśmy w Białymstoku. Tutaj są pierogi ruskie, klasyczne. Pachną pięknie. Tutaj mamy kołduny. O, takie pieprzem mocno przyprawione. Tu mamy pierogi z jeleniem. To są bodajże pierogi białowieskie. No i mamy pierogi korycińskie. To są jedyne pierogi tutaj smażone, tych co my zamówiliśmy. I one są oczywiście z serem korycińskim. Mamy dwa sosy. Chyba śmietana jest do pierogów korycińskich, a sos miodowo-musztardowy do kołdunów. Zacznę od ruskich, od moich ulubionych pierogów. Najbardziej klasycznych na pewno to jest bestseller tej restauracji. Oczywiście takich klasycznych pierogów jest dużo więcej. Są pierogi z mięsem, pierogi z serem chyba. No generalnie całe zatrzęsienie. No tutaj ten farsz wygląda, jakby było dużo twarogu. Pięknie pachną wszystkie te pierogi. Jak robiliśmy zdjęcia, jakieś tam ogrywki, to nie mogłem się opanować. Pyszne pierogi, słuchajcie, pyszne pierogi ruskie. Rzadko to mówię. Mam jakiś tam swój wzór, pierogi, które robiła moja babcia, czyli takie delikatne ciasto. Farsz właśnie ani niezbyt twarogowy, ani niezbyt ziemniaczany. Nie lubię takich pierogów za bardzo pieprznych. Naprawdę pyszne ruskie, idealnie zbalansowany farsz i delikatne ciasto. Jest mięciutkie, takie rozpływające się w ustach, nawet troszkę nie jest takie twarde, jak czasem jest w pierogach. Do tego jeszcze jest ta cebulka, która ma taką fajną, delikatną słodycz. Najchętniej to bym teraz usiadł i zjadł wszystkie, ale przede mną jeszcze do spróbowania trzy inne rodzaje pierogów. Otworzyłem sos miodowo-musztardowy, który jest do kołdunów.
Trochę dziwi mnie to połączenie, ale spróbuję je oczywiście. Kojarzycie pewnie kołduny litewskie. Kołduny się także na Podlasiu i nie dodaje się, że są litewskie. To są kołduny po prostu. One są tutaj z polską wołowiną doprawioną czosnkiem i majerankiem. Też mocno pieprzem, takim gruboziarnistym oprószone. Spróbuję po prostu bez sosu. Pyszne są, bo są takie soczyste, tam jest troszeczkę bulioniku też w środku. Po prostu coś pięknego i faktycznie czuć ten czosnek i majeranek. Nie wiem, czy to nie zepsuje. Moim zdaniem lepsze są kołduny same w sobie. Ta miodowa musztarda jest dość wyraźnie słodka, wyraźnie no, musztardowa. A same w sobie te kołduny są naprawdę pyszne. Jak się je przegryza, to najpierw czujemy właśnie taki bulionik delikatny, delikatny mięsny smak, a po chwili dochodzi już mięso i tak wyraźnie doprawione tym czosnkiem przede wszystkim. Majeranek jest gdzieś w tle. Tutaj ciasto jest troszkę grubsze, nie przeszkadza to w przypadku tych kołdunów. To co? Pierogi białowieskie. W pierogach białowieskich jest to, co się z Białowieżą kojarzy, bo mamy mięso z jelenia, nie z żubra na całe <laughs> szczęście, własnoręcznie mielone w restauracji i do tego jest trawa żubrowa. Wszystko jest oblane sosem grzybowym, także no smak puszczy. Ten sos grzybowy pachnie ładnie. Ja nie jestem fanem, wiecie to. W środku jest faktycznie farsz mięsny, bomba. Bo przede wszystkim czuć to mięso jelenia. Ta trawa żubrowa jest raczej takim delikatnym dodatkiem gdzieś w tle. Mięso jest soczyste, to jest najważniejsze w pierogach z mięsem. Całość rozpływa się w ustach też cienkie, delikatne ciasto. No pierogi pierwsza klasa. Każdy kolejny może nie jest lepszy, ale wszystkie są naprawdę wyśmienite i całą tę trójkę polecam. A jeszcze jest czwarte pudełko. I tutaj są już pierogi smażone. Ja jestem fanem pierogów gotowanych, zdecydowanie, ale zamówiłem je ze względu na to, że one są z serem korycińskim. A ser koryciński pochodzi z Podlasia. Oprócz sera korycińskiego mamy tutaj także kaszę jaglaną i pieczarki. No te pieczarki mi nie, niekoniecznie pasują, ale nie mogłem sobie odmówić spróbowania tych pierogów. I do tego jest kwaśna śmietana. To połączenie już mi bardziej pasuje niż miodowa musztarda i kołduny. Najpierw spróbuję na sucho. Są wyraźnie słone od tego sera korycińskiego, ale jak dla mnie jest za mocno pieczarkowy smak. Ja nie przepadam za pieczarkami, jak ktoś lubi, no to to doceni oczywiście, a większość Polaków chyba lubi pieczarki, tak jak zauważyłem, także jeśli lubicie, no to śmiało zamawiajcie. To ciasto w smażonych pierogach jest całkiem chrupiące, nie jakoś przesadnie. Dalej będę wolał jeść pierogi gotowane, ale tak wysmażonymi bym nie pogardził i faktycznie ta śmietana tutaj pasuje. Dla mnie najlepsze ruskie. Na drugim miejscu te białowieskie. Naprawdę smaczny ten jeleń. Pierwsza klasa. Na trzecim miejscu dałem te kołduny. W pierwszym kołdunie faktycznie miałem ten taki bulionik, ale nie w każdym jest coś takiego. To może być po prostu tłuszcz, który się wytopił z mięsa. Mówię bulionik, ale to nie jest tak jak w chinkali, że bierzecie i najpierw musicie nadgryźć i wysączyć nie wiadomo ile płynu, tylko no tak soczyście było. No najmniej mi smakują te smażone i z pieczarkami, no Z wiadomych względów. Szybko ceny dla Was. Pierogi ruskie to jest dziesięć sztuk, trzydzieści trzy złote. Pierogi białowieskie też dziesięć sztuk, ale z jeleniem, więc droższe czterdzieści jeden złotych. Kołduny sztuk czternaście, trzydzieści pięć złotych. A te korycińskie sztuk dziesięć, trzydzieści trzy złote. Są tutaj też w ofercie pierogi z różnych regionów świata, na przykład chińskie jiaozi, żydowskie kreplaszki, argentyńskie empanadas, a także tajskie pierogi z krewetkami. Tak jak mówiłem, też jest dużo wersji polskich i też tych regionalnych jest troszkę więcej, bo są zaguby z Zabuga z ziemniakami, majerankiem i wędzonym w kominie boczkiem, podane z okrasą na boczku. Kolejne i już ostatnie zamówienie jest z miejsca, które nazywa się Kurra. Źle to mówię, źle.
Jeszcze raz. Kurra.
Jest to miejsce kolejny raz polecane przez Was te parę miesięcy temu. Jak sama nazwa wskazuje, przede wszystkim są tutaj kurczaki, ale nie tylko. Nie tylko, bo jest też dział kuchni koreańskiej między innymi. I do dań z kuchni koreańskiej można oczywiście dorzucić kurczaka, ale nie trzeba. I tutaj mamy raboki, czyli topoki koreańskie, kluski ryżowe oraz ramyun, czyli makaron znany między innymi z zupek takich azjatyckich, koreańskich zupek. No i jakieś jajko, jakaś kapusta, jakiś sezam. Zaraz zobaczymy dokładnie, co to jest. Tutaj to jest chyba kanapka. Miała być kanapka. I jest to kanapka z kurczakiem buffalo panierowanym. A tutaj kurczaki buffalo osobno. Do tego y, kolesław oraz fryteczki. Zacznę od kanapki. Tutaj jest kurczak w sosie buffalo panierowany. Do tego ser mimolette, pomidor, roszponka, czerwona cebula oraz majonez. Mamy tutaj naprawdę dobrą bułeczkę. Świetnie to wszystko trzyma i sama w sobie jest lekko słodkawa, co doskonale pasuje do tej bardzo prostej kompozycji. Sos buffalo jest dość ostry, a przy tym dość kwaśny. Troszkę jego działanie niweluje tutaj majonez, a sam kurczak jest soczysty, aczkolwiek panierka wydaje mi się trochę za tłusta i trochę za bardzo dominująca smak mięsa. Najważniejszy składnik troszkę mnie zawodzi, aczkolwiek nie jest jakoś bardzo źle. Po prostu mogłoby być lepiej. Dlatego większe nadzieje wiążę ze skrzydełkami, ale zanim do nich przejdę, to spróbuję tego dania koreańskiego raboki. Nigdy chyba nie jadłem. Zawsze topoki same zamawiałem, a tutaj ten makaronik no fajnie wygląda. Nie byłem pewny, jakiego rodzaju to będzie sos. Wygląda na jakoś mocno pikantny, ale nie jest. Po chwili jednak <laughs> zrozumiałem, że jest ostry. No i to jest taki klasyczny sos jak do topoków, czyli przede wszystkim jest pikantny. Gdzie są te topoki? No nie potrafię. Mmm, dobra, takie lekko się ciągnące, czyli takie, jakie powinny być. Z takimi spotykaliśmy się w Korei. To jajo to jest jajo... O, fajnie. Z takim lekko płynnym żółtkiem. Lekko, dość mocno płynnym żółtkiem.
Mhm. I to danie możecie też zamówić w wersji z dodatkowym kurczakiem, wtedy będzie jeszcze bardziej sycące. Generalnie porcja jest spora, tego makaronu jest mnóstwo. Tych klusek ryżowych trochę jest, ale przede wszystkim jest właśnie ten ramyun. Myślę, że można się tą porcją naprawdę mocno najeść. No ale przejdźmy do tych kurczaków. Skrzydełka w sosie buffalo, czuję zapach od razu. Właśnie taki ostro kwaśny, świdrujący nozdrza. Są one ostre, słuchajcie, naprawdę pikantne. Aż trudno mi się mówi. Sam kurczak całkiem soczysty. Te kurczaki mocno wchłonęły już ten sos. Normalnie ten sos powinien płynąć po kurczaku, a widać, że po prostu te kurczaki ten sos wchłonęły. Dzięki czemu są jeszcze ostrzejsze, jeszcze intensywniejsze. Generalnie spoko. Aczkolwiek sobie takie porównanie tutaj zrobię. W Warszawie na Wolcie dostępna jest taka sieć Warszawska Kura. I tam mi jednak bardziej smakują. Przede wszystkim kanapki, ale też kurczaki w dowozie, myślę, że z tym miejscem z Białegostoku wygrywają. I generalnie z tych miejsc, co pokazaliśmy w tym filmie, to myślę, że kurra jest najsłabsza, choć też można całkiem ciekawie zjeść i, i całkiem dobrze. Te raboki naprawdę intrygujące, a w wersji z kurczakiem to będą naprawdę mocarną pozycją. Fryteczki ok. No i szybko ceny, bardzo podobne. Kanapka za trzydzieści sześć złotych, te skrzydełka w zestawie z frytkami i tym kolesławem trzydzieści sześć złotych, a raboki za trzydzieści siedem złotych. Co mi najbardziej smakowało z dzisiejszego odcinka? No chyba ta szalona pizza oraz pierogi ruskie. W zasadzie w każdym zamówieniu znajdowałem jakieś ciekawe i smaczne kąski. Nie narzekałem też za wiele, także tutaj Białystok dał radę jak najbardziej. Ta oferta jest oczywiście szersza w aplikacji, to nie są tylko te cztery restauracje, jeden sklep, tego jest znacznie więcej. Także pamiętajcie o tym, aby pobrać aplikację i sprawdzić, co dokładnie ona oferuje. Przypominam także o dwóch kodach. Maciej Wolt dający cztery razy piętnaście złotych, czyli po piętnaście złotych zniżki na cztery pierwsze zamówienia w dostawie. Ten kod działa do końca lipca i jest ważny tylko dla nowych użytkowników aplikacji, ale nie tylko w Białymstoku, a we wszystkich polskich miastach. A drugi kod to Maciej Białystok. On daje dziesięć złotych zniżki na zamówienie w dostawie. Ważny jest tylko w Białymstoku, ale nie tylko dla nowych użytkowników, również dla tych starych i wiernych. Działa do końca czerwca. Dawajcie znać w komentarzach, co warto zamówić w dostawie w Białymstoku, a ja już tymczasem się żegnam. Do zobaczenia w lepszych czasach. Na razie, cześć. Smacznego!